Co? No już jest live. Okej. Gramy Atletico Madryt, moi widzowie. Zagramy sobie. Ty, chłop ma te same. Witam, witam. Na razie. Siema, siema, agent Alieny, ale nie no. Mm.
Witamy Państwa bardzo gorąco. Jesteśmy w niebo wzięci, że tego wieczoru możemy wspólnie delektować się tym widowiskiem.
Dobra, zagramy sobie rundę. Ultimate Team.
Oby nikogo nie zawiodło. A wraz z Państwem tym meczem delektować się zamierzają Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Mamy nadzieję, że spotkanie dostarczy nam wielu emocji. Jeszcze długo będziemy o nim dyskutować. Super Veloci mierzy się z drużyną Spartans.
Dobra.
No, zobaczymy, jak nam się zaprezentują oba zespoły. Liczę, że będzie sporo ładnych, składnych akcji i zacięta rywalizacja od pierwszej do ostatniej.
Kurde, stroje mi się widzowie trochę mieszają.
Uwaga, posyła piłkę w pole karne. Jest komu zagrać.
Oj.
Porywając się na tak fantazyjne wykończenie, trzeba przynajmniej trafić w bramkę.
Lipa, lipa.
A tak prezentuje się skład drużyny Super Veloci. Między słupkami stanie Ederson, Leroy Sané oraz Jack Grealish będą robić jak najwięcej zamieszania na bokach pomocy.
Co jest?
W ataku zaś zobaczymy Vialego współpracującego z Robim Keanem.
A, on spalony był. A ja myślałem, że jakieś faul. <clears throat> Jestem ogólnie trochę przeziębiony.
Rusza do przodu i szuka dobrego rozegrania.
W sumie nie trochę.
Świetnie zapowiadała się ta akcja, naprawdę. Ale już jest tylko wspomnieniem.
Potem zagramy sobie w Fort, Fortnite'a.
Trochę za dużo teraz nerwowości wśród
W byle co, w co.
Jack Grealish.
Po tej rundzie nawet możemy, wiecie?
Piłka poza boiskiem, za chwilę wrzut z autu.
Jedna osoba jest na to.
Out.
Dziś fani statystyki na pewno zwrócą uwagę na pięćdziesiąty występ w klubie. To solidna liczba gier.
Fani również zwrócili na to uwagę. Taka liczba występów to nie przypadek. Aby sztab szkoleniowy komuś zaufał do tego stopnia, potrzebna jest systematyczność.
I tak będę grał we, we Fortnite'a.
To miłe ukoronowanie ciężkiej pracy.
Teraz Robbie Keane. Sané teraz z piłką. Było groźnie, ale przerwała i wyjaśnia.
To się trochę zamieszanie robi.
Ma wsparcie, by to rozegrać. Ale piłka trafia jednak do obrony.
Kurde!
Nic z tego nie będzie.
Jest zero zero, nie wiem czemu.
Robbie Keane.
Dobra, ładujemy bombę.
Ależ teraz sytuacja!
Karny!
Na pewno był faul, ale czy na czerwoną kartę? Zobaczmy. No i decyzja nie mogła być inna. Sędzia nie wahała się czerwoną kartkę.
<coughs> Oj.
To było udaremnienie sytuacji bramkowej. Przepisy są nieubłagane. Kara mogła być tylko jedna.
I znów strzał zablokowany.
Aj! Kurde, myślę, że to nad nimi przeleci.
Piłka dla Spartans. Kevin De Bruyne. Ane Elescu.
Oj, laga miałem, laga miałem.
Przy piłce Alexia. Traci tę piłkę bez faulu. Może dobrze dograć, pokazują się na pozycję.
W ogóle teraz do szkoły mi się nie chce tak strasznie. O, i jeden zero.
Uwaga, czy teraz będzie okazja? Jeden zero!
Vamos!
Następne gole są chyba tylko kwestią czasu.
G G.
Teraz już nie będzie wyrachowania. Zacznie się regularna wymiana ciosów, na którą zresztą bardzo liczymy. Ależ bramka na powtórce. Widzimy, jak potężne było to uderzenie. Włożenie tak dużo siły w ten strzał było ryzykowne, ale opłaciło się.
Ej, dobra, czekajcie. Wstrzymam live. Z- zaraz wracam, zaraz wracam.
Czekajcie, muszę wstrzymać live'a. Sekunda, dosłownie tylko idę sprawdzić, czy będzie dało się pobrać na... Czy będzie dało się TikToka na P S pięć pobrać, bo bym robił na TikToku live. Zaraz wracam, zaraz wracam. Dobra, jestem, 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 jestem.